Dzień dobry, Jerzy Kosiba, witam Państwa w kolejnej debacie Tarwizji z cyklu Tarnów z każdej strony. Po raz kolejny gościmy w kawiarni pod Arkadami przy Tarnowskim Rynku. Tym razem Państwa i moimi gośćmi są tarnowscy radni, pani Anna Czech, Prawo i Sprawiedliwość, Tadeusz Mazur, Tarnowianie oraz debiutujący w naszym programie pani Maria Borys-Latała, Platforma Obywatelska oraz wiceprzewodniczący Rady pan Grzegorz Kądzielawski, PJN.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miło mi, że Państwo pierwszy raz nas gościcie. Mam nadzieję, że to nie ostatnia wizyta. Chciałem kilka tematów oczywiście poruszyć, ale na początek chciałem może zacząć od takiego tematu. Z pozoru może wyda się on troszkę kontrowersyjny, może nawet prowokacyjny, może przesadzam, ale mam taką ocenę, że ulica Wałowa umiera. Zanika na niej ruch, zanika handel, usługi, mnóstwo pozamykanych sklepów, biur, tak jak się przechodzi, to widać. Już dawno praktycznie straciła tą rolę ulubionego deptaka miasta. I chciałem zapytać Państwa, co Państwo na taki pomysł, żeby przywrócić na Wałowej ruch samochodowy. Jednokierunkowy, co prawda, według mojej koncepcji, ale jednak. I być może takie rozwiązanie pozwoliłoby zacząć ożywiać ten rejon miasta, szczególnie ulicę Wałową. Może Pani Maria, co Pani o tym myśli?
To znaczy może rzeczywiście ruch by był większy, ale nie wiem, jak tamtejsza kostka na Wałowej wytrzyma ten ruch kołowy. Nie wiem, czy to się nie wiąże z jakimiś takimi większymi pracami przy ulicy Wałowej, bo ona była robiona jako deptak, więc na pewno to musieliby się wypowiedzieć specjaliści.
Oczywiście ja myślę o ruchu ograniczonym do samochodów osobowych, ewentualnie do 3,5 tony, no bo takie warunki są i tam samochody jeżdżą dostawcze, więc myślę, że to nie jest problem. Ale generalnie to jest to, wydaje się Pani, że to jest realne i mogłoby to mieć rację bytu?
No jeżeli by to poprawiło funkcję tej ulicy, żeby to był deptak, żeby to, znaczy nie deptak, tylko po prostu jakiś taki ognisko spotkań kulturalnych, ale myślę, że tam też no, potrzebne są jakieś no, może sklepy, kawiarnie, a nie tylko telefony i banki, no bo do tego się to ogranicza, więc...
To się zgadza. A Pan Grzegorz Kądzielawski.
Znaczy ja nie ukrywam, nie jestem entuzjastą przerabiania deptaku Wałowej na nawet jednokierunkową ulicę. Myślę, że to nie jest problem ruchu samochodowego czy jego braku, tylko tego, co właśnie powiedziała pani radna Borys-Latała, że No, wytworzyła się taka sytuacja, w której w 80% najemcy wynajmujący lokale przy ulicy Wałowej to są w zasadzie banki. No to trudno się dziwić, że po godzinie 17, 18 ulica Wałowa zamiera, no bo banki są otwarte do 18, a nie później. Myślę, że jako miasto powinniśmy dalej skupić się na tym, żeby ułatwiać właścicielom kamienic ich odrestaurowanie i w ten sposób stymulować turystykę, ruch turystyczny. I może to jakoś wpłynie na nich, że będą wynajmowali swoje obiekty nie tylko bankom, nie tylko przedstawicielom operatorów telefonii komórkowej, ale również i pod gastronomię, pod różnego rodzaju usługi.
Pani Anna Czech?
Znaczy według mnie to należy, bo to pan Jerzy powiedział tylko, że to jest taki pomysł, prawda, że obserwuje się mniejszy ruch na ulicy Wałowej. Uważam, że w takim razie trzeba przeprowadzić dogłębną analizę, co jest przyczyną tego i dopiero wtedy podjąć jakieś działania, prawda? Czy to jest w ogóle możliwe do podjęcia działań, czy nie, bo większość kamienic to kamienice prywatne i każdy wynajmuje po prostu temu, kto da więcej, prawda?
Komu się opłaca?
I to jest naturalna kolej rzeczy i z pewnymi faktami po tej analizie albo się trzeba zgodzić, albo jak się okaże, że jest możliwe, że coś możemy po prostu wpłynąć, to wtedy postarać się w tym kierunku iść, jeśli to będzie po prostu realne, a nie będzie burzyło tego, co przed wielu laty zostało wprowadzone, czyli jednak miejsce takiego deptaku. Już żeśmy się do tego przyzwyczaili i no, wprowadzanie ruchu, to myślę, że to w ogóle o tym byśmy na razie nie dyskutowali, tylko prawdziwa przyczyna i wtedy podejmujemy działania.
Pan Tadeusz?
Ja powiem tak, że znamy sytuację, jeśli chodzi o kwestię tarnowskiego bezrobocia, jeśli chodzi o wysokość zarobków w Tarnowie. W Tarnowie w zasadzie w dwóch firmach się dobrze zarabia, w MPC-u i w Tarnowskich Wodociągach.
Nie tylko. A w Azotach, a w Karpatach.
I jeszcze kilka innych spółek.
No, ale ja mówimy o tych dwóch firmach, gdzie
Są jeszcze a w
Szpitalu.
się najwięcej zarabia, ale to nie chodzi o to.
szpitalu. <laughs>
Chodzi o to, że te firmy, które mogłyby przyjść na ulicę Krakowską jako najemcy lokali, znaczy na ulicę Wałową, ale Krakowską to samo.
A jeszcze Wałową.
Z Krakowską się to samo dzieje powolutku, bo jak popatrzymy na ulicę Krakowską, to bank, telefonia, bank, telefonia, to samo jest na ulicy Wałowej. Ja uważam, że tutaj podstawową przyczyną to jest wysokość czynszów, na które stać banki i telefonie. Pozostałe firmy nie, zresztą znam kilku właścicieli lokali handlowych, którzy funkcjonowali na ulicy Krakowskiej i zbankrutowali, bo niestety koszty były dużo wyższe. A z drugiej strony, jeśli patrzymy na uruchomienie ruchu i żeby ożywiło, to ja uważam, że to nie w tym kierunku trzeba patrzeć. Ja wielokrotnie się złoszczę na to, jak widzę, że samochód policyjny za samochodem policyjnym jedzie i czy Straż Miejska, jeśli oni mogą iść na piechotę akurat w tym miejscu, bo to jest deptak. Ta ulica ma być piękna, ma być wizytówką Tarnowa.
To co zrobić, żeby ją ożywić, jeśli nie uruchomić ruchu?
Co zrobić? To znaczy, ja uważam, że jeśli wyjdą stamtąd banki, to ożywi się, bo będzie więcej klientów. Innej możliwości nie ma, no bo tu jest kwestia czynszu, to co mówiłem. Jak będą wysokie czynsze, to będą tylko tam ci, którzy...
Że miasto zapłaci.
No ale to są prywatne kamienice, więc
Tak,
No więc,
tu miasto nie ma wpływu
no,
no o
de facto.
miasto może mieć wpływ, no, w zależności od tego, jak się przeprowadzi analizę i czego chcemy.
właśnie.
Nie da się powiedzieć tego w tej sekundzie.
My nie możemy nikomu nakazać ustalić czynszu.
Można wymyślić różne sposoby, można nawet dopłacić, prawda, żeby było coś innego, ale trzeba wiedzieć, czego się chce i czy nas na to stać.
Pani Aniu.
Można wspierać odnawianie elewacji z ukierunkowaniem na to, że
Różne rzeczy można robić.
Ja rozumiem, że tym dzisiejszym tematem rozpoczęliśmy dyskusję na temat Wałowej, bo uważam, że taka dyskusja jest potrzebna i potrzebna jest też analiza, tu się zgodzę z panią, ale pewnie wrócimy do tego i mam nadzieję, że wrócą też do tego tematu radni i władze miasta, bo z pewnością jest
jesteśmy otwarci na ruch turystyczny.
Tak, ci, którzy decydują.
to jakiś problem, który narasta.
Którzy decydują.
Teraz chciałbym zapytać o rzecz bardzo aktualną. Trwają dodatkowe wybory, zaczynają się niedługo dodatkowe wybory, a teraz konsultacje do Rad Osiedli. Czy warto zachęcać mieszkańców do udziału w tych wyborach? No skoro mieszkańcy pokutuje takie zdanie, że te rady osiedlowe tak naprawdę niewiele mogą. Czy tutaj możemy coś zrobić, żeby zachęcić mieszkańców do udziału w wyborach i jak to zrobić? Pani Maria.
Znaczy ja myślę, że w niektórych dzielnicach te rady osiedlowe są od lat i one dość prężnie działają. No są dzielnice takie, być może są to dzielnice, gdzie jest dużo ludzi nowych, napływowych, może oni aż tak nie angażują się w życie dzielnicy. Także no, zachęcić na pewno jakimiś inicjatywami tej rady, które były wcześniej. Zresztą no, czasem dobre przykłady idą też z tych dzielnic, z których na przykład nowi mieszkańcy się przeprowadzają. No ale tak w dzisiejszych czasach, gdzie właściwie ludzie są tak zabiegani i przede wszystkim myślą o pracy, o utrzymaniu, no to mało zostaje czasu na taką działalność społeczną, no bo trzeba powiedzieć, że te rady osiedlowe, no to jednak jest w dużej mierze działalność społeczna. No niemniej jednak są tacy ludzie i chwała im za to, że starają się zachęcać mieszkańców do jakichś wspólnych inicjatyw. No na pewno jest...
A kwestia budżetu obywatelskiego, czy tu może mieć jakieś znaczenie?
To znaczy, myślę, że też, bo chciałam właśnie przypomnieć Państwu o tym, że z inicjatywy Platformy Obywatelskiej w tym roku po raz pierwszy będzie ustanowiony jest budżet obywatelski. Co prawda nie jest to jakaś duża kwota, 2 miliony złotych. Wchodzi ona w skład budżetu miasta. Pan prezydent wyraził zgodę na ten budżet i chcielibyśmy, żeby mieszkańcy Tarnowa sami po prostu projekty do tego budżetu składali. Te projekty będą składane po 15 lutym, kiedy zostanie podpisany przez pana prezydenta regulamin budżetu obywatelskiego. Myślę, że to też będzie jakaś taka zachęta do udziału mieszkańców Tarnowa po prostu w decydowaniu, co jest najpilniejsze, że może nie tylko tam dziura w moście czy w ulicy, bo jest to oczywiście też ważna sprawa, ale może też jakaś inna inicjatywa, czy kulturalna, czy sportowa. Także zachęcamy.
A pan Grzegorz co na ten temat myśli? Pierwszy raz dzisiaj debiutanci, dlatego im na początku daję głos.
Akurat
Panie Tadeuszu, ja wiem, że pan się rwie do tego tematu, ale za chwilkę.
ja mam duże doświadczenie.
Ja od wielu lat współpracuję i staram się współpracować z radami osiedli i bardzo sobie cenię tą współpracę. Myślę, że jak tutaj wszyscy siedzimy, każdy z nas z radami współpracuje i wie, jaka to jest duża pomoc i ułatwienie też w naszej pracy. Rady osiedla, mieszkańcy poszczególnych osiedli, którzy chcą się świadomie angażować społecznie, najlepiej znają i najbardziej mają zidentyfikowane potrzeby dotyczące tej ich najmniejszej, małej ojczyzny, powiedzmy to sobie, tej lokalnej społeczności.
Jak ich zachęcić do tej aktywności? Bo tej aktywności właśnie jest zbyt mało. O, w tym cały problem.
Ja myślę, że to jest kwestia tego, jakie my jako miasto mamy podejście do rad osiedli. Ja uważam, że zbyt mało pieniędzy jest w gestii rad osiedli do rozdysponowywania przez rady osiedli na ich potrzeby, na potrzeby dotyczące infrastruktury drogowej, na potrzeby dotyczące jakichś mniejszych inwestycji. No, powiedzmy sobie szczerze, w przypadku niektórych osiedli za budżet mający do swojej dyspozycji taka rada może zrobić pół chodnika 100-metrowego czy jakąś nakładkę asfaltową. To nie są duże środki. W dużej mierze też myślę, że Powinno się zmienić podejście do samych rad osiedlowych, podejście miasta. Ja pamiętam moją pierwszą kadencję w Radzie Miejskiej i pamiętam spotkanie z przewodniczącymi rad osiedli, na którym padło zapewnienie, że wszystko to, co się dzieje na danym osiedlu, będzie konsultowane z radami osiedli. Bo od tamtego czasu minęło 7-8 lat i w zasadzie tych konsultacji brak. I myślę, że często właśnie radni osiedlowi czy mieszkańcy osiedli zniechęcają się do takiej działalności poprzez to, że niejednokrotnie nie są poważnie traktowani. I to powinno się zmienić.
Pani Anna Czech.
Tak, po pierwsze to rady osiedla mają no, niewielkie możliwości wpływu na to, co się dzieje w ich otoczeniu, ponieważ pieniądze, to jest moje zdanie, ponieważ pieniądze są no, niewielkie, którymi dysponują, znaczy mają wpływ na to, jak te pieniądze zostaną wydane. Ja mam doświadczenie, bo byłam też wiele lat temu, nie będę mówić ile, wiceprzewodniczącą Rady Osiedla. No i no to przecież wiem, że te pieniądze nie są wielkie, dlatego być może to trochę zniechęca ludzi. Oczywiście, że są bardziej aktywne. W niektórych miejscach w ogóle nie ma rady osiedli, jakoś nie da się ich wyłonić, no bo ludzie widzą, że akurat na tym terenie niewiele się dzieje, natomiast są osiedla, gdzie jest więcej zrobione, ale to zależy od aktywności poszczególnych osób. Czy one, no nawet nie są tylko w Radzie Osiedla, ale są również nawet i radnymi. Inne przełożenie, jeśli się jest w rządzącej, jeśli się ma wpływ, prawda, jeśli w rządzącej koalicji. No to jest inne przełożenie i wtedy ta rada osiedla, gdzie reprezentant na przykład jest, no może to czuć, prawda, a w innej sytuacji nie, więc tu powinno być bardziej czytelne wszystko, że rady osiedla mają na to, a na to wpływ. Jednak te dziury i niepołatane chodniki to jest bardzo ważne, bo to jest pierwsza rzeczywistość, z którą się człowiek spotyka, jak wychodzi z domu i wraca do niego. Czy to w lecie, czy w zimie, czy w szczególności na wiosnę. Także to po prostu powinno być załatwione, a jak nawet te rady osiedla nie są w stanie no właśnie wskazać, żeby chociaż te wszystkie dziury połatać i nie było takich ogromnych niedogodnień, no to pewnie się część ludzi zniechęca, ale no wiem, bo sama zachęcałam, no też u nas na Piaskówce nie ma tej rady, no pojawiają się osoby, które no, chcą działać. No na pewno trzeba absolutnie ludzi do tego zachęcać, bo ta aktywność musi być od dołu i powinni to ludzie czuć, że jeśli działają, jeśli no, w dobrym kierunku, no to powinni czuć obojętnie, czy ten, kto decyduje, lubi po prostu ten teren, czy nie. No po prostu powinna być jednakowa zasada dla wszystkich i myślę, że wtedy się po prostu osoby uaktywnią.
Pan Tadeusz teraz doczekał się.
<laughs> Powiem tak, byłem cztery kadencje przewodniczącym Rady Osiedla.
Powiem tak, że chcąc być dobrym radnym osiedlowym, dobrym przewodniczącym, niestety trzeba się oddać duszą i ciałem temu, z czym się robi. Trzeba, nie ma rano, w południe, po południu, kiedy potrzeba, trzeba iść. Trzeba wchodzić drzwiami, jak potrzeba oknami, trzeba przekonywać do tego, co jako przewodniczący, co Rada wyznaczyła jako cele działania na danym terenie. No niestety nie we wszystkich radach tak jest, choć było wielu przewodniczących i rad, gdzie widać było efekty tego. Ja tam, gdzie mieszkam, widzę te efekty tego wchodzenia oknem.
Panie Tadeuszu, a jak zachęcić tych, no bo mówimy teraz o tych osiedlach, gdzie tych rad nie udało się wyłonić. Między innymi Grabówka, która się praktycznie co kadencję z takim problemem boryka,
No ale
Zmaga.
że tam nie można wyłonić.
jak popatrzymy na ustawę o samorządzie, na statut miasta, na statut osiedla, powiem tak, że tam wyraźnie jest zaznaczone, że jesteśmy jednostką pomocniczą Rady Miejskiej.
Jak to zrobić?
Mamy podpowiadać kierunki działania, takie jak my widzimy, na danym terenie wąskim, fragmentarycznym. Zlepek tego wszystkiego to jest całość działania Rady Miejskiej. Trzeba po prostu poszukać społeczników oddanych do tego. Jeśli tutaj niektórzy nie wiedzą, to na jednego radnego wypada 3 zł miesięcznie i te pieniądze nie są, że ktoś dostaje do kieszeni. To jest na papier toaletowy, na mydło, na takie inne rzeczy. To się wszystko robi za darmo. Więc kierunek działania jest społeczny, ale ścisła współpraca z Radą Miasta. A jeśli chodzi o budżet obywatelski, ja osobiście jestem, powiem uczciwie, jestem przeciwnikiem tego.
Na to liczymy, że pan uczciwy.
Jestem przeciwnikiem tego budżetu obywatelskiego. Dlaczego? Wyjmuje się te 2 miliony z 6 milionów, które są przeznaczone na remonty dróg. Znamy stan faktyczny tarnowskich dróg. W budżecie, gdyśmy uchwalali, nie było mowy w ogóle o budżecie obywatelskim. I w tej działce, gdzie są te pieniądze na budżet obywatelski, na remonty dróg, nie ma możliwości na coś takiego. Nie wiem, czy to jest prawnie możliwe.
Czyli co? Zwiększyć procent, który przypadałby na poszczególne osiedla, bo teraz ten procent jest znikomy bardzo.
Raczej zwiększyć do 1%. Zresztą ostatnio u mnie na osiedlu było spotkanie z tych 10 funkcjonujących rad, przedstawicieli 9 rad i wskazaliśmy dokładnie kierunki, jakie oczekujemy.
Zwiększyć procent, zwiększyć.
Zwiększyć z 0,5% przykładowo na 1%, zwiększyć współpracę, udostępnić podczas sesji Rady Miejskiej możliwość wypowiedzenia się przewodniczącym zarządu albo osobom wskazanym. W tej chwili to się raczej nie zdarza. Zdarzało się to w innych kadencjach.
No ale przecież tutaj brakuje pewnie współpracy z radnymi, bo to radnymi są tego, żeby byli pomostem między tym, co się dzieje na osiedlach, a władzami miasta.
Ja powiem tak, ja nie będę odpowiadał za to, jak inni radni
Ja mogę odpowiedzieć. Mogę odpowiedzieć.
Ja też.
współpracują, ja mogę powiedzieć za siebie. Ja tą współpracę widziałem dawniej i obecnie też widzę. A Za innych nie odpowiadam.
Dobra, kończymy ten temat. Mamy jeszcze kilka kwestii, które chciałbym dzisiaj poruszyć. Chciałbym zapytać Państwa, czy warto starać się o to, żeby 1% podatków tarnowian i mieszkańców regionu zostawał właśnie w Tarnowie i w regionie. Czy warto to zabiegać i jak to robić skutecznie, żeby te pieniądze, które i tak idą przecież, nie płacimy ich bezpośrednio z naszych kieszeni, żeby nie płacić na przykład na fundacje ogólnopolskie, które też oczywiście działają w dobrej intencji, ale jednak Tarnów jak gdyby mniej na tym korzysta.
Tak.
Co może pani Ania, bo wiem, że też działa w tym zakresie.
Tak, działam. Bardzo, bardzo warto i przy tej okazji to apeluję do Państwa, abyście pozostawili 1%, żebyście po pierwsze przypilnowali, aby ten 1% został przekazany organizacjom pożytku publicznego. Ponieważ połowa mieszkańców nie deklaruje tego odpisu na jakąkolwiek organizację. To po pierwsze, żeby przypilnować, żeby odpis zrealizować. Po drugie, żeby ten odpis trafił tutaj do Tarnowa, do organizacji, których jest bardzo, bardzo wiele, które działają na rzecz naszych mieszkańców, naszych tutaj społeczności. A po trzecie, no to żebyście Państwo odpisali na budujące się hospicjum w Jaspej, bo naprawdę w tym roku to jest wyjątkowo. No, to jest ogromne przedsięwzięcie i no bez pomocy Państwa no nie jesteśmy w stanie tego zrobić, a jednak ten procent to jest najmniej dotkliwe, bo po prostu nie trzeba wyjmować z kieszeni pieniędzy, tylko powiedzieć, przeznaczam 1% na budowę. No teraz mamy akurat największe potrzeby, ten rogi przyszły, a później oczywiście, że wszystkie organizacje są ważne i potrzebne i na pewno nie mówię, żeby eliminować innych, ale ponieważ no, na przykład my budujemy po prostu w systemie ochrony zdrowia miejsce, prawda, miejsce dla ludzi chorych i ich rodzin. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Czyli po prostu, żeby to pozostawić w Tarnowie, bo no, organizacje te ogólnopolskie mają świetną możliwość przekazu, prawda? To są zwykle telewizyjne, którejś ze stacji telewizyjnych fundacje, która no, pokazuje na jakieś no, chore dziecko, to naprawdę bardzo wzrusza człowieka i człowiek automatycznie to odpisuje. No i to jest przeważnie pomoc jednej osobie, prawda? My tutaj budujemy system, więc tu i innym po prostu organizacjom w Tarnowie, bo ja nie mówię, przecież nie wszyscy muszą akurat dać na ten cel, bo ktoś no, uważa, że gdzie indziej, ale warto, warto zostawić tutaj u nas.
Czy pani Maria, jak myśli, czy warto zachęcać do tego i jak zrobić, żeby w Tarnowie zostawiali? Czy są jakieś...
To znaczy, no na pewno warto zachęcać, ale uważam, że każdy z nas ma jakieś priorytety, no i w zależności od tego, co uważa za najważniejsze, no to te pieniądze swoje przeznacza. Także najważniejsze jest to właśnie, co mówiła pani radna Anna Czech, żeby po prostu uświadomić jak największą liczbę mieszkańców o możliwości tego odpisu. Bo myślę, że wiele ludzi po prostu składa PIT i nie deklaruje tego 1% na jakiś tam cel, który mógłby być właśnie, te pieniądze mogłyby być przekazane.
No pan Tadeusz jak na świat.
Powiem tak, że chwała tym wszystkim, którzy starają się uzyskać ten 1% tutaj pani tak samo, ale mamy tak samo i Krople, i wiele innych fundacji, które funkcjonują na naszym terenie. Trzeba uświadomić ludziom, jak ważne dla nas, dla mieszkańców Tarnowa jest to, aby te pieniądze zostały tutaj. My kiedyś w przyszłości może wszyscy skorzystamy z tego, nawet z tego hospicjum, które istnieje, całkiem możliwe, że nam się coś przytrafi i
Oby nie.
Oby nie.
oby nie, ale niestety to nie od nas zależy, albo w dużej mierze nie od nas zależy, żebyśmy tam nie wylądowali. Ja oczywiście wolałbym tych ostatnich godzin dożywać u siebie w domu, wśród bliskich.
W domu, tak.
No ale niestety nie wszyscy taką mają możliwość. Uważam, że wielką rolą tak samo Tarwizji jest to, aby dotrzeć do mieszkańców i powiedzieć im, jak to jest ważne dla nas wszystkich. Dla każdego z nas, dla naszych dzieci, wnuków, sąsiadów, znajomych, rodziny.
Spełniamy pana życzenia niniejszym. Pan Grzegorz Kądzielawski.
Nie, no ja oczywiście podpisuję się pod wszystkim, co zostało powiedziane. Myślę, że przekazywanie 1%, zwłaszcza na organizacje działające lokalnie, jest takim nowoczesnym, lokalnym patriotyzmem i każdy powinien ten 1% przekazać. Ja się bardzo cieszę, że pan redaktor pytał, co zrobić. Ja się bardzo cieszę, że w tym roku bodajże po raz pierwszy na oficjalnej stronie miasta pojawiła się taka specjalny baner informujący o 1% dla lokalnych organizacji, jak też i lista organizacji, i taka instrukcja, mini instrukcja, jak to zrobić. Myślę, że dobrze, że władze miasta odwołują się do takich działań, ale myślę, że to powinno być jeszcze szerzej właśnie propagowane i szerzej promowane. I ta kampania 1% lokalnie, mam nadzieję, że w kolejnych latach będzie z większą siłą prowadzona również przez miasto.
Okej, dziękuję bardzo. I na koniec taki chciałem zapytać o taki temat też w miarę aktualny. Czy państwo hołdują walentynkom? Pani Anna patrzy tak na mnie. Zaskoczona.
<laughs> No może nie. Do mnie pytanie?
Tak, bardzo proszę.
Czy hołduję? No specjalnie jakoś nadzwyczajnie nie, ale toleruję, no ale uznaję, jak ktoś po prostu walentynkowo się uśmiechnie czy odezwie, no to ja też odwzajemniam. No nie jest jakiś nie jestem nadzwyczajnym fanem tego święta. Ono się pojawiło w jakimś momencie. Dobrze, bo każdy dzień, w którym się człowiek jeden do drugiego uśmiecha i coś po prostu dobrego do niego mówi, to uważam, że jest dniem ważnym i cennym w życiu. Także na pewno generalnie tak.
Pani Maria?
Znaczy ja myślę, że walentynki to są przede wszystkim świętem ludzi młodych, kolorowym świętem, więc dlatego też bardzo mi się podoba. I patrzę na młodych ludzi, jak przeżywają to święto i jak angażują się w to święto.
Nie tylko młodzi.
Także podoba mi się, no może nie tylko młodych, ale w większości młodych ludzi.
Ale powinno to być właśnie mieści to
Mogę.
<laughs>
Niezależnie od wieku.
wszystkich.
Pan Tadeusz?
Mieści to wszystkich.
Powiem tak, że nie zgodzę się, że to jest święto młodych. Jest to święto miłości, uważam. Żyjemy jako ludzie i pragniemy tej miłości na co dzień. Czy to są starsi, czy to są młodsi. To nie chodzi o to, żebyśmy pokazywali to, no, ale nawet przy tym święcie pokazywali.
Tak.
Jest to święto zdrowej miłości i jestem za tym, żeby ono było u nas.
I pan też, na przykład prezenty jakieś drobne.
Znaczy powiem tak, więcej znaczy serce jak prezent, ale prezent to jest taki dodatek.
Okej, pan Grzegorz?
Jest to bardzo sympatyczny zwyczaj, choć ja wychodzę z założenia, że codziennie powinniśmy być uśmiechnięci i otwarci do wszystkich, z którymi się spotykamy.
Bardzo dziękuję. Tego Państwu i wszystkim widzom życzę <laughs> przez cały rok, nie tylko walentynki.
Powinniśmy, oby tak było, oby tak było.
Kończymy dzisiejszy program. Gośćmi Tarwizji byli dzisiaj pani Maria Borys-Latała, pan Tadeusz Mazur, pani Anna Czech i pan Grzegorz Kądzielawski. Dziękuję, zapraszam do kolejnego programu.